Cześć, witajcie w nowym filmie. Ja sobie umyłam głowę, wykąpałam się, już się wyszykowałam, makijaż zrobiony. Jeszcze zostało mi zrobić włosy. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści pięć. Jedziemy z mężem do Reykjaviku. Jedziemy na małe zakupy i chciałam zajechać do H and M, żeby sobie kupić jakiś golf. Mam nadzieję, że coś tam dostanę. Nagram Wam ym, na pewno, jakie są teraz nowości u nas y, w H and M. I może wejdę do takiego jednego sklepu. Nazwy nie znam tego sklepu, ale to jest taki nasz sekendhand. I tam są rzeczy z takich sieciowych sklepów jak Zara, tam są rzeczy z Michael Kors, są również i fejki. Ja tam jeszcze nie byłam, nie wiem, jak ten sklep wygląda, także jak będę tam na miejscu, może coś Wam nagram, jak to wszystko tam wygląda. Jestem sama ciekawa. Ja właśnie umyłam sobie głowę podczas kąpieli i pomyślałam, że pokażę Wam ten mój olejek, jak ja go stosuję, bo pokazywałam, bo pokazywałam go Wam w moich zakupach i jest naprawdę rewelacyjny. Mi się po nim fajnie włosy rozczesują i nie ciągnę tych włosów, nie wyrywam, a ja przy mojej niedoczynności tarczycy niestety włosy bardzo mi wychodzą, więc olejek, kładę takie dwie solidne pompeczki, takie dwie solidne pompeczki, rozsmarowuję go w rękach i na same końcówki moich włosów go tak wygładzam i go tak nakładam. Tylko na końcówki, nie kładę tutaj przy skórze, żeby nie, ym, bardzo, nie, żeby nie obciążyć moich włosów. Resztę wytrę w ręcznik. Teraz biorę moją szczotkę. Teraz biorę moją szczotkę Tangle Teezer i ja włosy rozczesuję zawsze tutaj najpierw końcówki, a dopiero później przechodzę czesać górę. Widziałam to na jakimś e, filmie, e, jakiś stylista, który właśnie e, robił włosy dziewczynie, tak właśnie robił, że nie wyrywał jej tych włosów, bo jak zaczniemy czesać tu od góry, to tu nam się zrobi kołtun i będziemy je wyrywać. Dlatego zawsze ja się staram też tak robić, czesać najpierw końcówki, a później zaczynać górę. I jest to bardzo fajny sposób, powiem Wam, na rozczesanie włosów po umyciu. I ten olejek też da, dużo nam daje, że ich nie wyrywamy.
Dobra, włosy mam rozczesane i najczęściej włosy myję sobie wieczorem, dobre kilka godzin przed pójściem spać i kładę się z włosami suchymi, nie kładę się nigdy z mokrymi. Ale w związku z tym, że za niedługo wychodzimy, a ja się wykąpałam i umyłam głowę, to muszę użyć suszarki. I moją ulubioną suszarką, którą dostałam od męża pod choinkę, jest to Rowenta. Świetna suszarka, nie jest to film sponsorowany, mąż mi ją kupił osobiście. I tutaj ma, ym, tutaj ma dwa przyciski, gdzie daje nam ciepłe y, powietrze lub zimne powietrze. Tu również, jak możecie zauważyć, przesuwa się. I jak to przesuniemy, to to wewnątrz nam tak lata. Widzicie? I wówczas te powietrze fajnie nam te włosy suszy. Więc przechodzę do suszenia. I ja najpierw suchę, suszę ciepłym powietrzem, więc przechodzimy do suszenia. I powiem Wam, że używałam wcześniej innej suszarki, takiej gorszej. <laughs> Miałam naprawdę, potrzebowałam długo czasu, żeby te moje włosy wysuszyć. Ta suszarka robi to w chwilę. I najczęściej już pod koniec suszenia staram się suszyć włosy w dół, żeby one były takie bardziej wygładzone. Włosy już mam prawie suche. Na koniec letnim powietrzem podsuszam je, żeby one nie były takie gorące. Przekładam.
I gotowe. Jeszcze tylko je przeczeszę. Są jeszcze lekko z tyłu wilgotne, ale one mi się fajnie same wysuszą. I tak szybciutko można sobie ułożyć włosy. Ja staram się rzadko używać suszarki, ale w takich sytuacjach awaryjnych idzie moja Rowenta do użytku i powiem Wam, że może jeszcze pokażę Wam, jak tutaj działa ta... Widzicie? Tak właśnie się tutaj porusza, że nasze włosy fajnie są wówczas yy, suszone. Ja idę się szykować, ubierać i jedziemy do Reykjaviku, także odezwę się do Was później. Przyjechaliśmy do Smáralindu i zobaczcie, jak przepięknie jest wystrojone. Bardzo ładnie. Otworzyli tutaj nowy sklep second hand. Torebeczka Tommy. Cena pięć tysięcy. Zobaczymy, jak w środku wygląda. A, taka torebeczka na karty. Te rzeczy tu jest naprawdę bardzo dużo coś wybrać. Ja raczej nie lubię takich sklepów, ale jakby coś człowiek potrzebował, zawsze może coś sobie tutaj znaleźć. Nawet bielizna jest oddawana. To już jest chyba lekka przesada z bielizną. Ale są nowe buty, torebki, kurtki. Także jest to w Smáralindzie nowo otwarty sklep. Skórzana spódniczka. I nawet spódniczka z Zary. Cena. Gdzie tutaj cena? Nie wiem, czy cenę znajdę. O! dwa tysiące koron za spódniczkę z Zary.
Także można znaleźć jakieś fajne rzeczy i z takich sklepów, powiem Wam, yy, lepszych. Jest i Michael Kors, i Stradivarius, różne rzeczy. Mhm. I nawet rzeczy takie do domu. Buty, książki. Dobra, ja lecę dalej. Jeszcze zrobić zakupy. Jeszcze muszę wejść do H and M-u i, i będziemy już z mężem jechać coś zjeść. H and M i szukam sobie takiego ciepłego jakiegoś sweterka. Powiem Wam, że jest dużo promocji, dużo przecen. O, jakie futerko. Mm. <laughs> O, coś takiego, tylko że w szarym kolorze, ale to gryzące, nie. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. I są i miśki. I ten kosztuje bardzo milusi czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, ale bardzo miły w dotyku. Widzę, że miśki z powrotem wchodzą w modę. Jest i czarny misiek, już Wam pokażę. Taki, no jak troszkę jak z Rosji. <laughs> I cena również czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Dobrze, ale nie po to przyszłam, więc idę szukać sobie tego sweterka. Tu jest krótki misiu. No, powracają, powracają. siedem czterysta dziewięćdziesiąt pięć. O, ten jest kolor świetny. <laughs> Nie, nie śmieję się. czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i powiem Wam, że bardzo taki jak stary misiek. Nie, nie podoba mi się to w ogóle. Jedynie ten jest ciekawy misiu, taki szary. Oj, bardzo milutki. Krótszy i on jest w cenie jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, idę szukać swetrów, bo jak tak zacznę oglądać te miśki, to tego swetra sobie nie znajdę. I jeszcze jeden. dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. No ten jest też milusi.
Dobra, idę szukać swetra, bo zaraz mąż mnie zabije, że chodzę i nie szukam. A jeszcze jeden wam pokażę. jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Nie wiem, jakie ceny są w Polsce. Dobra, idę teraz naprawdę szukać swojego sweterka. Mam nadzieję, że coś znajdę, bo zaraz wychodzimy. Jeszcze zajechaliśmy do polskiego sklepu. Powiem Wam, zaopatrzenie jest dzisiaj bardzo duże, chyba była dostawa. Także oczywiście majonezy muszą być. Już sobie zrobiłam zapas na święta. Jeszcze coś dokupię i jedziemy coś zjeść i wracamy do domku. Także idę do kasy i jedziemy na jakieś amciu. I przyszło nam jedzonko. Ja sobie zamówiłam taką sałatkę. Arek sobie wziął bataty z pieczonym, grillowanym kurczaczkiem, bekonem. Wygląda to przepysznie. Także smacznego, kochanie. Zabieramy się do jedzenia.
Dziękuję wzajemnie.
Moi drodzy, my już wróciliśmy do domku. Zakupy zrobione. Za chwilkę Wam pokażę, co kupiłam w polskim sklepie. I powiem Wam, że mm, byłam w tym sklepie second hand. Nie podobał mi się. No wszystko tam było namieszane. Tam nie można było... Ja tylko tak przeszłam po tym sklepie. Nie, nie można tam było znaleźć czegoś konkretnego. Naprawdę w tym sklepie trzeba by było przeznaczyć dobre kilka godzin, żeby coś konkretnego znaleźć. No torebki były przy kasie te lepsze. Nie wiem, czy fejki, czy markowe. Były przy kasie wystawione. A takie inne, jakieś mniejsze torebki, jak widzieliście tą małą Tommy Hilfiger, to były tak pozawieszane i co róż były jakieś buty, tu jakieś spodnie, kurtki razem z bluzami, z bluzkami, miszmasz. Żeby tam coś znaleźć, naprawdę potrzeba kilka godzin. Zarówno poszliśmy do H and M, szukałam tam golfu, szukałam golfu z takim wyższym, grubszym, takim tutaj pod szyją tym kołnierzem, no golfem, tak? Coś takiego grubszego. Jak były, to były takie porozciągane, takie ala nietoperze, no takie lejby, że po pierwszym wypraniu wydaje mi się, że zrobiłaby się z tego szmatka. Także nic nie było ciekawego, nic ciekawego nie trafiłam i zauważyłam, że w H and M pojawiły się już em, miśki. Widzieliście, jak, jak Wam pokazywałam miśki krótkie, płaszcze długie. Ten szary mi się tak podobał, taki milusi, bym się tak przytuliła. Mi raczej takie miśki nie bardzo pasują, gdyż też jestem niską osobą i taki długi płaszcz raczej nie bardzo. Także no miśki, miśki już tutaj też są. I tutaj zauważyłam, że dziewczyny też te miśki już zaczęły nosić. To co, pokazuję Wam, co kupiłam w polskim sklepie, bo tylko tam zrobiliśmy zakupy.
I tak, w polskim sklepie, w polskim sklepie kupiłam z Mlekovity taki serek wędzony w plastrach. No dużo plasterków nie ma, ale y, taki na spróbowanie. Pawełek. Od czasu do czasu mam ochotę na takiego Pawełka. Dwa sosy borowikowe i dwa grzybowe z winiar. Do tego taki serek łaciaty dwa razy. Zapas majonezu. Uwielbiam ten majonez dekoracyjny z winiar. Tu taki już większy. Na, on ma ważność, słuchajcie, do... On ma ważność do marca przyszłego roku, więc już mam zapas na święta, bo nie zawsze majonez ten jest w sklepie. Najczęściej przed świętami jest wykupowany, więc zrobiłam sobie zapas. Yy, ogórki konserwowe Krakus. Oczywiście Maggi. Jedynie tą przyprawę lubię. Jest jeszcze winiary, ale lubię z tej, yy, z tej firmy Maggi. Yy, sok z Herbapolu do herbatki. I to tyle. Na pewno jeszcze przed świętami będziemy jechać do tego sklepu, będziemy jeszcze robić jakieś zakupy. Także na pewno jeszcze się zabezpieczę w ogórki kiszone do sałatki, ale jednak jest jeszcze za wcześnie, żeby teraz kupować. W, w tym, w Smauralindzie jeszcze weszłam do A cztery i kupiłam sobie taki zeszyt w kratkę. Powiem Wam, że w Islandii ciężko znaleźć, w ogóle nie ma zeszytów w kratkę takich z taką twardą okładką. I wzięłam sobie taki A cztery, bo potrzebuję do notowania na YouTube taki właśnie większy notatnik. Mam ten y, dziennik ze stylizacji, ale tam jest dla mnie za mało miejsca. Ja potrzebuję coś większego, dlatego wzięłam sobie taki, taki oto zeszyt.
I tak, moi drodzy, wyglądają moje dzisiejsze zakupy, jedynie z polskiego sklepu. No niestety w H and M nic nie znalazłam, w tym second handzie. Tam raczej ja, nie moje klimaty, ja tam się nie czuję, żeby tam coś kupić. Myślałam, że jeszcze podjedziemy do Only. No już nie, nie podjechaliśmy, bo już było późno, jednak cały dzień praktycznie byliśmy w Reykjaviku. Mamy godzinę szesnasta dwadzieścia, a my dopiero wróciliśmy do domu od godziny dziesiątej, bo tak gdzieś koło dziesiątej wyjechaliśmy. Także ja już jestem zmęczona. Zaraz sobie zrobię kawę. Popakuję te, popakuję te zakupy do lodówki, bo tu mam wszystko <laughs> rozstawione. I zasiadam, piję kawkę i teraz relaks. A jeszcze te jedzenie. Ta sałatka. Tam były trzy rodzaje sera. Tam był camembert, feta i parmezan. Przepyszne. Jeszcze mąż oddał mi swoją sałatę, gdyż on miał jakimś takim słodkawym sosem to polane. Ja miałam sosem czosnkowym, także jak ja sobie to wszystko wymieszałam, była perfekcja. Mój mąż miał, jak mogliście zauważyć, tam były bataty i był taki kurczak grillowany z bekonem. I do tego właśnie miał tą sałatę, ale część sałaty oddał mi. Obydwoje tak się najedliśmy, Oczywiście mąż musiał na mnie czekać, bo ja jem bardzo pomału. Nie dość, że jeszcze jego sałatę przechwyciłam, to jeszcze jadłam pomału, ale powiem Wam, chciałam się rozkoszować tym jedzeniem. Naprawdę przepyszne jedzenie. Ta sałata była naprawdę rewelacyjna. Dobrze, moi drodzy, ja już będę się z Wami żegnać. Idę sobie robić kawkę, siadam na sofie, włączę telewizor, zobaczymy, co w tej telewizji nam dzisiaj pokażą. Mam nadzieję, że odpowiadają Wam takie filmy na moim kanale, że podobają Wam się moje vlogi. Jeśli tak, dajcie kciuka w górę, wówczas będę wiedziała, że podobają Wam się te filmy. A ja będę się z Wami żegnać. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnych filmach. Buziaki, pa!